Siemano byku, z tej strony Radek, a dzisiaj porozmawiamy sobie o messy fringe'u. Mam tutaj sporo kosmetyków, ale właśnie nie o kosmetykach głównie będziemy mówili, tylko o takich ogólnych poradach, które mogą sporo zmienić w Twoim fringe'u. Jest to mega popularna fryzurka i w związku z tym, że tak wiele osób stara się ją układać, to pojawia się sporo błędów. Często na TikToku też widzimy jakieś takie negatywne nawyki związane z układaniem tej fryzury. Także o czym to nie będzie? Na pewno nie będę tutaj mówił o tym, jak uzyskać jakąś skocznię narciarską, bo nawet nie będziemy układać na szczotce, a do tego byłaby potrzebna szczotka. Nie będziemy też mówili o takim typowym geście przy poprawianiu włosów. Wiesz, ktoś tak bierze i tak robi, to kompletnie nie działa jak coś. Także tego się tutaj oduczymy w tym filmiku. Tak właściwie to może taki gest coś tam robi, ale nigdy go nie kumałem, a tak dużo osób, wiesz, tak poprawia sobie włosy. Jest to spowodowane być może zbyt długimi włosami, złym układaniem. Przejdziemy wszystko krok po kroku. Dodatkowo słowem wstępu, temat włosów nie jest taki, że ja Ci coś powiem, Ty to zmienisz i za 3 dni będziesz miał zupełnie inne włosy. Często potrzeba na to trochę czasu. To, do czego zachęcam, to żebyś sobie tak, nie wiem, założył, że na wakacje chcesz mieć już kozackie włosy i że do wakacji sobie ogarniesz każdą z tych rzeczy, o których tutaj będę mówił, gdzie widzisz jakieś pole do poprawy. Nie spiesz się z tym wszystkim jak coś, ale po prostu, żebyś do wakacji miał już taką picuś, glancuś fryzurkę, że to wszystko wygląda super, a nie, że masz skocznie i sobie poprawiasz cały czas. Także zapraszam na pierwszy punkt. Tekstura jest ważniejsza od długości. Nie tylko we fringe'u, ale ogólnie we fryzurach mamy często tendencję do tego, żeby trzymać się zbyt długiej długości. Że chcemy, żeby to było takie fajne, długie, żeby sporo się działo, ale niestety to, co wiem po sobie, ja mam proste włosy, to wiem, że im dłuższe są moje włosy, tym trudniej jest im nadać sensowny efekt i go utrzymać. W messy fringe'u ten mess jest ważny. Mess, czyli tekstura. Zadbaj o to, żeby była tekstura i zazwyczaj ważne będzie to, żebyśmy trochę zeszli z długością. Kiedyś pokazywałem tego oto pana jako przykład tego, jak nie układać włosów i że on ma zbyt długie włosy. Zostańmy przy tym przykładzie. Jeśli on skróciłby te włosy i skupiłby się bardziej na mesie, a nie na długości, miałby o wiele lepszy efekt. Także zachęcałbym Cię do tego, żebyś nie szedł w jak najdłuższe włosy, żeby one nie były, wiesz, nie wiem, gdzieś tam pod nos, no bo to naprawdę trudno będzie ułożyć i może to wyglądać niechlujnie. To, do czego zachęcam, to możesz sobie zejść trochę kilka centymetrów z długością i wtedy możesz się zupełnie układać inaczej Twój fringe. Drugi punkt jest taki, żebyś skoczył do barbera, który zna się na fringe'u. Jest to dosyć wymagająca fryzura. Barberzy często mają szkolenia właśnie z takich nowoczesnych messy fryzur, które my, młodzi ludzie, lubimy. Czy ja wciąż jestem młody? Mam nadzieję. Niestety, ale jeśli pójdziemy do jakiegoś pierwszego, lepszego fryzjera, możemy dostać słabe cięcie. Słabe cięcie będzie oznaczało, że może zabraknąć spójności z bokami, może zabraknąć tekstury, może być ta grzywka zbyt długa. Także jeśli faktycznie chcesz jakoś ambitnie podejść, to zachęciłbym, żebyś skoczył do barbera, nawet jeśli byś musiał trochę oszczędzić hajsu, nawet jeśli wiesz, tam twoi rodzice mówią, że wydziwiasz, to jednak wiesz, warto mieć tę spoko fryzurkę, tylko kluczem jest to, żebyś znalazł dobrego barbera, żebyś nie poszedł do pierwszego lepszego. Wiem, że to jest trochę trudny punkt i że Nie jestem w stanie Ci bezpośrednio powiedzieć, idź do tego i tego barbera, ale zrób jakiś research, pójdź do kogoś, kto faktycznie może się znać na tej fryzurze, przejrzyj Instagrama, TikToka, być może ktoś nagrywa z Twojego miasta poradniki, jak tam tnie tego fringe'a i będzie super. Trzeci punkt jest też związany z cięciem, a mianowicie chodzi o boki. Być może warto, żebyś się trochę pobawił z tymi bokami, ponieważ we fringe'u jest mega różnorodność. Możesz mieć długie boki, możesz mieć na przykład burst fade'a, w którym ja długo latałem w połączeniu z fringe'em, wspaniała to była rzecz. Możesz mieć taper fade'a, możesz mieć tam jakiegoś blowouta, możesz mieć też drop fade'a, high fade'a. Stary, mega duża jest różnorodność i właśnie do tego Cię zachęcam, żebyś może pozmieniał coś, nie? Być może masz teraz już długo wycieniowane i irytuje Cię to, że co chwilę musisz odświeżać, no to może wtedy warto jest zapuścić i trochę się z tym pobawić. Jeśli coś u Ciebie nie działa aktualnie, to właśnie fajnie jest sporo rzeczy pozmieniać, to wtedy jest większa szansa na to, że się zmieni na dobre. Czwarta rzecz i zostajemy przy bokach. We fringe'u bardzo ważne jest to, żebyśmy skupili się na naszych bokach, żeby je kierować ku przodowi. Jest to taka fryzura, że nie można tych boków dawać ku dołowi, ani za bardzo ku górze, ale właśnie ku przodowi. To jest dosyć ważny element. Fringe po angielsku oznacza grzywkę, ale to nie samą grzywkę powinniśmy układać. To, jak nasze włosy wyglądają od boku i od tyłu, jest też bardzo ważne. Niestety jest częsty problem taki, że wiesz, coś tam scrollujemy TikToka i widzimy jakąś fryzurę, wiesz, ktoś tak od dołu nagrywa i nam się podoba, załóżmy, nie? Ale bardzo ważnym elementem jest też to, jak wyglądamy od boków. Dlatego zachęcam, żeby sobie czasem w przymierzalni gdzieś zerknąć, jak twoje włosy wyglądają od boku, czy przypadkiem nie wyglądasz jakoś tak głupkowato, bo często te fringe są głupkowate, czy przypadkiem nie masz jakichś dysproporcji. Częstym problemem jest też to, że ktoś utrwala tylko grzywkę, a reszta włosów jakoś sobie tak śmiesznie leży. Także chodzi o to, żeby całość była bardzo spójna. Dlatego te boki utrwalone i skierowane ku przodowi są fantastyczną sprawą we fringe'u. Następnie trochę pielęgnacji. Jeśli dopiero trafiłeś tutaj na kanał, to być może olewasz całkowicie pielęgnację. Nie będę o niej tutaj dokładnie mówił, ale wiem, że sporo osób, które to teraz ogląda, pewnie długo cisnęło na jakiejś soli morskiej. Ha, spójrz byku, to wszystko to są same sole morskie, które przetestowałem, albo sobie działają na jakimś pudrze do włosów. I ważne jest to, żebyśmy zadbali o naszą skórę głowy. Być może dobrym krokiem będzie używanie peelingu. Peeling jest to taki produkt, który oczyszcza dokładniej naszą skórę głowy niż szampon. I zachęcam Cię do tego, żebyś sobie dorzucił peeling do pielęgnacji, ponieważ on może pomóc Ci z nadaniem objętości. Nie jest to co prawda jakiś game changer, ale jeśli masz sporo syfu na skórze głowy, to <laughs> właśnie po takim pudrze może być syf na skórze głowy.
to warto jest używać sobie peelingu. To jest ogólnie taki już fajny taki element pielęgnacji, żeby sobie dorzucić, kiedy masz już szampon, odżywkę, dorzuć sobie też peeling. On może właśnie doczyścić te mieszki włosowe, jest to bardzo przydatne. Więc obowiązkowo, byku, dorzuć sobie peeling. I jeszcze bonusowy temat odnośnie pielęgnacji. Nie dawaj odżywki na skórę głowy, ponieważ wtedy możesz obciążyć włosy. Odżywkę staraj się głównie dawać na długości. Nie dawaj jej zaraz przy nasadzie, ponieważ wtedy trudniej jest ją spłukać, może być problem z objętością. Staraj się głównie dawać odżywkę na długość włosów. Następnie temat, przy którym się trochę rozgadam, a mianowicie suszenie. Suszarka jest mega ważna, jeśli nie suszysz włosów, to sporo pozmienia jak coś, nie o tym filmik. To, do czego zachęcam, to żebyś sobie ogarnął taką zwężoną końcówkę, albo ewentualnie możesz używać dyfuzora. To jest bardzo spoko metoda, jak coś odsyłam do filmiku, gdzie mówię o tym, dlaczego suszenie na dyfuzorze jest takie fajne. Przez lata negowałem tę metodę, aż w końcu znalazłem własną taktykę, która super działa. W stylizacji włosów w moment, kiedy one są mokre i kiedy stają się suche, czyli cały ten proces suszenia jest ekstremalnie ważny i wtedy możemy maksymalnie zmienić nasze włosy. To, do czego zachęcam, to żebyś się nie spieszył. To nie są wyścigi. Nie dawaj sobie najgorętszej temperatury, tylko taką letnią. Tak samo z prędkością. Nie dawaj najszybszego nawiewu, tylko ten powolniejszy. Dzięki temu masz więcej czasu na suszenie. I to, do czego zachęcam, to żebyś nie trzymał suszarki jakoś blisko głowy, tylko trochę dalej i podczas suszenia cały czas machaj dłonią. Ale to nie tylko. Musisz też z różnych kątów atakować włosy suszarką. Tak, żeby wiesz, raz było tutaj od boku, raz może być od tyłu, raz od przodu, raz od innego boku. I chodzi o to, żebyś cały czas machał ręką. Możesz też ugniatać sobie te włosy w jakiś sposób. I kurczę, no to jest naprawdę mega mocna metoda. Ona u mnie bardzo, bardzo dużo pozmieniała. Kiedyś suszyłem włosy za pomocą takiej zwężonej końcówki. W sumie dalej tak suszę, częściej niż dyfuzorem. Ale właśnie jak zauważyłem na dyfuzorze to jest to naprawdę super metoda. Jeśli mam tak, że chcę mieć super, hiper teksturę, że ma się mega dużo dziać, zawsze biorę dyfuzor. Na co dzień go nie używam, ponieważ to trochę więcej czasu zajmuje, ale zachęcam Cię do tego, żebyś przetestował. Ja suszę swoje włosy za pomocą dłoni, nie używam szczotek. W dłuższych fryzurach szczotki były u mnie obowiązkowe, ale we fringe'u jakoś fajnie jest to wszystko tworzyć za pomocą dłoni, wtedy ta tekstura jest większa. Wiadomo, możesz potestować, u Ciebie może być inaczej, ale jak coś, dłonią jest naprawdę spoko. Dłoń ma jedną ogromną zaletę. Jeśli używasz jakiegoś prestylera, a obowiązkowo musisz używać prestylera, jak mowa jest o ambitnych fryzurach i jeśli masz proste włosy, to podczas suszenia, i to jest bez kitu bardzo ważne, podczas suszenia spróbuj sobie mniej więcej wyczuć, czy zadowala Cię już objętość i tekstura, które się tworzą.
Jeśli się okaże, że tak właściwie nic się nie zmienia, dorzuć sobie jeszcze trochę produktu, który wrzuciłeś na mokre włosy. Jeśli używasz mojego prestylera Necro, którego stworzyłem właśnie pod takie akcje, to jest to mega ważny krok. Jak coś nie bój się, to jest coś, co ogarniesz po jakichś dwóch, trzech układaniach. Chodzi po prostu o to, żebyś wyczuł, żebyś poczuł te włosy, czy efekt już cię tak wstępnie zadowala. I cały czas masz to oceniać, kiedy są takie jeszcze wilgotne. Jeśli jest za mało, możesz sobie dorzucić albo dopsikać sobie czegoś na włosy. A jeśli na przykład używasz mojego Necro i jeśli czujesz, że później włosy są jakieś posklejane, są niefajne, to dałeś za dużo. W układaniu włosów no nie chodzi o to, żeby sobie sklejać włosy, chodzi o to, żeby był fun. Także jeśli masz moje Necro, posklejałeś sobie włosy, dałeś go za dużo. Po wysuszeniu włosów trzeba nałożyć jakąś pastę lub glinkę. Ja tutaj mam swoją pastę Chaos, która właśnie jest do takich messy fryzur, ona jest takim trochę błotem. I chodzi o to, to jest ważne, niezależnie od tego, jakiego produktu używasz. Chodzi o to, żebyś nie brał mega dużo produktu, jakiegoś takiego ogromnego dziaba, ponieważ wtedy trudno jest dobrze rozprowadzić ten produkt. To, do czego zachęcam, niezależnie od fryzury, jaką kiedykolwiek będziesz miał, to bierz sobie produkt małymi porcjami. Czyli bierzesz jakąś taką niewielką ilość produktu, rozprowadzasz ją sobie w dłoniach i teraz dajesz sobie na przykład na same boki albo na samą górę. Później jak już czujesz, że nie masz produktu, dokładasz go sobie i dajesz w inne miejsce. Pamiętaj to, co mówiłem, żeby układać całe włosy, tył, przód, boki, no wiadomo, jak masz krótki tył, to nie trzeba, ale chodzi o to, żebyś nie miał takiego miejsca, że tu są włosy utrwalone, widać, że masz produkt, a tu tego i tego nie ma, bo wtedy od razu widać, że czegoś używałeś do układania włosów. Często fajnie jest mieć taki naturalny efekt, że ktoś się zastanawia, czy czegoś tak właściwie użyłeś. A jeśli po układaniu włosów czujesz, że one są obciążone, to spróbuj jednej rady, która polega na tym, że nie dajesz sobie za pomocą całej dłoni produktu na głowę, na włosy, tylko spróbuj za pomocą opuszków palców dawać go bardziej u nasady. Chodzi o to, że niektóre produkty mogą być zbyt ciężkie na cienkie włosy i wtedy włos na długości, czyli na przykład tutaj na końcu, jeśli tutaj byłby produkt, to może poczuć się obciążony i będzie spadał. Dlatego lepszą taktyką może być dawanie u nasady, żeby podbić tę objętość, ale żeby nie obciążyć włosów. Teraz możemy się skupić, dlaczego miałem bekę z tego takiego oto ruchu, <laughs> że ktoś sobie tak robi. Naprawdę, to jest takie, wiesz, popularne i to jest o tyle bez sensu, że my po ułożeniu włosów nie powinniśmy ich za bardzo dotykać. Powody są tak właściwie dwa. Pierwszy jest taki, że nasze dłonie są niestety brudne, czyli za każdym razem przenosimy tutaj jakiś brud, przez to nasze włosy mogą być przetłuszczone. Jeśli masz taki problem, że włosy ci się przetłuszczają, to rozkmin, czy przypadkiem nie dotykasz ich zbyt często. Dobra wiadomość jest taka, wcześniej mówiłem o peelingu i on bardzo ładnie pomaga z przetłuszczaniem się skóry głowy.
A drugi powód, dlaczego tak się z tego śmieję, jest taki, że po prostu każde przeczesywanie włosów niszczy naszą fryzurę i zmniejsza jej utrwalenie. W układaniu włosów chodzi o to, żebyś nie musiał poprawiać cały czas swoich włosów. Ułożysz je rano i one mają sensownie wyglądać w ciągu dnia. Wiadomo, czasem trzeba je poprawić, zrestylizować, zerknąć w lustro czy coś, ale nie chodzi o to, żebyś ty cały czas je poprawiał. Ty je masz tak ułożyć, żeby one sensownie siedziały. Dlatego też mówię o tych radach, żebyś skoczył do sensownego barbera, sięgnął po jakieś kosmetyki do układania włosów i kurczę, najważniejsze, naprawdę, jeśli tego jeszcze nie robisz, jakiś prestyler na mokre włosy, jakaś pianka, sól morska nie zawsze dużo zmieni, jakieś kremy, to naprawdę mega utrwali twoje włosy. Następny punkt jest taki, żebyś troszeczkę realistycznie podszedł do tematu włosów. Kiedy scrollujemy TikToka, widzimy czasem jakieś takie dziwne fryzurki messy, które mogą być u kogoś innej narodowości. Często mówię o tym w swoich filmikach, ponieważ ktoś może mieć inne pochodzenie etniczne, inne rysy twarzy, inny kolor skóry, inny typ włosa i wiesz, całkowicie inaczej wyglądać. I warto jest troszeczkę realistycznie podejść do tego, że czasem na naszych słowiańskich włosach nie wszystko da się tak ładnie ułożyć. Także najlepiej jest, wiesz, szukać pomysłów na fryzurę, patrząc na kogoś podobne pochodzenie etniczne, mniej więcej podobny typ włosa. Jeszcze jest też temat linii włosów, akurat we fringe'u to nie jest takie ważne, ale czasem ktoś chce jakiegoś kozackiego slika, no a zobacz, jaki tutaj typek ma, jaką ma linię włosa, nie? Także wiesz, to jest coś, o czym trzeba pamiętać, żebyś realistycznie podszedł. Nie chodzi o to, że nie możesz mieć messy fajnej fryzurki, tylko żebyś nie miał jakiejś inspiracji, która jest niemożliwa do spełnienia. I na koniec chciałem powiedzieć, że włosy to tylko włosy. Jeśli sięgniesz po moje produkty, to będziesz miał najprawdopodobniej ulotkę, w której jest właśnie ten punkt, że włosy to tylko włosy. Zachęcam do tego, żebyś nie spinał się o nie jakoś bardzo. Jeśli coś nie pyknie, to to nie jest koniec świata. Są o wiele ważniejsze rzeczy niż to, jak wyszła dzisiaj nam nasza fryzura. Pewność siebie nie zawsze wynika z fryzury, tylko z takiego wnętrza, z zadowolenia siebie. A to, że coś ci fryzura nie wyszła, byku, to jest gówno warte, nie? Nie przejmuj się tym. Tak samo jeśli wiesz, dopiero zaczynasz, nie wychodzą ci jakieś fryzury, każdy kiedyś zaczynał. Układanie włosów wcale nie jest aż takie łatwe, jak się wydaje. Czasem trzeba trochę potestować. Także jak coś, uszy do góry i nie przejmuj się. Nie wspominałem tutaj o produktach, być może wkrótce nagram takie zestawienie najlepszych produktów do messy fryzur i chciałbym tam pokazywać, jakie te produkty robią efekty. Teraz już mam podobne zestawienie, jak coś odsyłam u siebie na kanale, ale być może nagram jeszcze update do tego, ale nie mam pewności. To, do czego bym Cię teraz zachęcał, to pokazywałem Ci tego koleżkę Chaosa, takiego błotnistego. On jest troszeczkę trudny w obsłudze. Underground glinka będzie o wiele łatwiejsza, ona jest taka bardziej kremowa, łatwiejsza dla początkujących. W Chaosie jest sól morska i są włókna, którymi można się pięknie bawić. Bardzo taki ambitny produkt i nietypowy, fajnie też pachnie jak coś.
I to są produkty, które stricte dajesz na suche włosy. Można też na mokre, ale na mokre przede wszystkim rekomendowałbym Ci dwa swoje produkty. Chase Out Necro, tutaj jest sól morska i glinka, on jest taki bardziej kremowy, a tutaj jest Mess Spray. I Mess Spray jest bardzo ciekawy, ponieważ ma cukier. I cukier bardzo dziwnie utrwala włosy. To jest dla mnie zaskakujące, że cukier faktycznie dobrze układa. I myślałem, że to będzie taki bardziej chwyt marketingowy, żeby dorzucić cukier, ale to jest coś, co bez kitu zmienia włosy i one później dłużej utrzymują efekt i jednocześnie nawilża je. Także tym sobie bezpośrednio możesz psiknąć na włosy przed suszeniem. To musisz najpierw dać na rękę i później dać na włosy. Po obu masz mega, mega teksturkę. Ten pachnie trochę mroczniej, ten zdecydowanie ładniej. Ale jeśli nie chcesz moich produktów, to tak jak mówię, nagrałem już też filmik o innych messy produktach, ponieważ jest bardzo dużo produktów na rynku, ale jeśli sięgniesz po moje, to dziękuję Ci bardzo. Marka cały czas się rozwija, lecimy z kolejnymi produktami, w planach jest wyjście na zagranicę, także bardzo proszę, trzymaj za mnie kciuki, bo ja za Ciebie będę trzymał obowiązkowo. Dziękuję Ci bardzo za ten odcinek. Mam nadzieję, że Twój fringe już nie będzie taką skocznią narciarską i że będziesz miał bekę tak samo jak ja, kiedy ktoś tak będzie poprawiał włosy. Jak coś, możesz go odesłać wtedy do tego filmiku. Trzymaj się, byku, narciarz.